Dotarliśmy do Rybaczówy, ale niestety zamknięta. Smutek. Więc posiedzieliśmy chwilę, ale wieje na maksa i czekamy z powrotem. Pięknie jest, jak widać. No i właśnie. Więc wracamy. Nogi trochę, nogę od tych, gdzie to jest? O. Nogi trochę, trochę bolą, ale nie ma, nie ma jakiejś tragedii. O, tam w ogóle beka, bo tam pozują sobie pięknie. Oh yeah, oh yeah. Influencer jestem. Proszę, cycki wystawione, dupa napięta. Tak jak ja. O, o, siła. Siła i moc. <laughs> No to wracamy, bo trzeba jeszcze kaczkę upiec. Elo.